Witajcie w CryptoFlash. Dzisiaj mamy wydanie sto trzydzieste piąte. Przyjrzyjmy się bliżej wydarzeniom na rynku kryptowalut z wczoraj, czyli z ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak zawsze opieramy się na najnowszych danych, analizach. Nasz cel – wyciągnąć z tego, co się działo, kluczowe wnioski, no i zrozumieć tą dynamikę rynku. A działo się sporo, trzeba przyznać, i obraz rynku był, no cóż, pełen kontrastów. Z jednej strony taka, wiesz, pewna nerwowość wokół bitcoina, a z drugiej strony, no, spory entuzjazm na altcoinach.
Mhm.
Mamy też naprawdę fascynujące sygnały, że instytucje wchodzą do gry, nawet państwa.
Ale?
Ale są też problemy. Tak, regulacje, kary. Dokładnie. I do tego gorące trendy. Na przykład ten nagły szał na monety prywatności. Dobra, rozłóżmy to może na czynniki pierwsze. Chcemy po prostu dać taką skondensowaną dawkę wiedzy. Okej, zacznijmy od samego rynku. ósmego listopada Bitcoin, no, lekko odbił po wcześniejszych spadkach. Zyskał coś koło półtora procenta.
Niewiele, ale zawsze coś.
Tak, cena krążyła powiedzmy między dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy a sto cztery tysiące dolarów. Skończyło się gdzieś w okolicach sto dwa i pół tysiąca. Ale wiesz, co było ciekawsze? Te przepływy do funduszy E T F na bitcoina.
No właśnie, tu się działo.
ósmego listopada mieliśmy napływ netto, jakieś dwieście czterdzieści milionów dolarów do amerykańskich E T F-ów spot. I to ważne, bo to przerwało taką złą passę, sześć dni odpływów pod rząd.
Tyle, że dzień wcześniej był dramat.
No właśnie. siódmego listopada rekordowy odpływ, aż pięćset pięćdziesiąt osiem milionów dolarów, największy od sierpnia. A potem nagle te dwieście czterdzieści milionów napływu. Głównie do gigantów BlackRock ponad sto dwanaście milionów, Fidelity ponad sześćdziesiąt jeden. Niezła huśtawka, nie?
No. Fascynujące jest tutaj to, jak gwałtowna była ta zmiana. Ten roller coaster w przepływach E T F sugeruje coś e, istotnego o zachowaniu dużych graczy, tego kapitału instytucjonalnego.
Czyli co? Że są niezdecydowani?
Wygląda na to, że przynajmniej na razie traktują bitcoina bardzo taktycznie. Wiesz, reagują błyskawicznie na krótkoterminowe sygnały, na jakieś poziomy techniczne na wykresie, a niekoniecznie budują długoterminowe pozycje w stylu kup i trzymaj, bo to cyfrowe złoto.
Aha.
To pokazuje, że nawet jak wchodzą duzi gracze, to bitcoin dalej jest, no, bardzo zmienny. I ich przekonanie, że to długoterminowa inwestycja, może być płytsze, niż nam się wydaje.
Okej, czyli ostrożność przy bitcoinie. Ale zupełnie inaczej wyglądał rynek altcoinów tego samego dnia. Tam to był, no, powiew optymizmu.
Tak, tam było zielono.
Globalna kapitalizacja całego rynku krypto wzrosła o prawie trzy i pół procent do trzy przecinek czterdzieści pięć biliona dolarów.
To już taki sygnał, wiesz, powrotu apetytu na ryzyko. Ten sentyment risk on. Główne alty poszły w górę. Ethereum prawie pięć procent, ponad trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt dolarów. X R P blisko sześć procent do dwóch trzydzieści dwa. B N B, czyli Binance Coin, ponad cztery i pół procent i przebiło tysiąc dolarów.
Psychologiczna bariera, tak.
Solana też solidne cztery i pół procent, prawie sto sześćdziesiąt dwa dolary. Nawet Dogecoin, ten memiczny, wystrzelił o ponad dziesięć procent. Cardano ponad siedem i pół procent, Chainlink ponad sześć procent. No działo się! A już takim prawdziwym dowodem na ten apetyt spekulacyjny były te eksplozje cen na mniejszych projektach. Mówimy tu o wzrostach Flux sto dwadzieścia osiem procent w jeden dzień, F I L pięćdziesiąt cztery procent, zero G czterdzieści siedem procent.
No to już grubo.
Wygląda na to, że kapitał po prostu szukał okazji do szybkich zysków gdzieś poza tym e, bardziej stabilnym bitcoinem.
Ten wyraźny przepływ kapitału w kierunku altcoinów można tak interpretować, że ludzie szukali po prostu wyższych zwrotów, szczególnie gdy bitcoin wydawał się taki niepewny.
Mhm.
To jest taka naturalna dynamika rynkowa, ale to ma też potencjalne takie długofalowe konsekwencje, bo takie zainteresowanie szerszym rynkiem, poza bitcoinem, może jakby, no, przygotowywać grunt pod rozwój bardziej zróżnicowanych produktów inwestycyjnych dla instytucji.
Czyli E T F-y na inne coiny?
Dokładnie. Jeśli instytucje zobaczą, że jest potencjał i płynność poza bitcoinem, no to mogą zacząć myśleć o E T F-ach czy innych produktach na Ethereum, Solana czy właśnie X R P.
No właśnie, X R P. To nas idealnie prowadzi do kolejnego tematu, czyli tej coraz głębszej integracji krypto ze światem tradycyjnych finansów i adopcji na poziomie instytucji i państw. I tu zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Mamy prawdziwy wyścig o uruchomienie pierwszego w Stanach funduszu E T F typu spot na X R P. osiemnastego listopada firma twenty-one Shares oficjalnie złożyła wniosek do S E C.
Kolejny gracz wchodzi do gry?
Tak, dołączyli do Franklin Templeton, Bitwise i Canary Capital, które już wcześniej zaktualizowały swoje wnioski S jeden. To ten taki gruby dokument rejestracyjny. Presja rośnie, bo C E O Canary Capital Steve McClurg powiedział publicznie, że są gotowi ruszyć z funduszem w przyszłym tygodniu.
Odważnie.
No, S E C ma teraz dwadzieścia dni na reakcję, co teoretycznie oznacza, że start mógłby być nawet dwudziestego siódmego listopada.
Jeśli spojrzymy na to w szerszym kontekście, no to potencjalne zatwierdzenie takiego X R P E T F byłoby naprawdę czymś dużym. Po pierwsze, mogłoby odblokować ogromną płynność dla X R P. To kluczowe dla jego rozwoju.
Jasne.
Po drugie, no, znacząco podniosłoby wiarygodność X R P w oczach tych dużych instytucjonalnych inwestorów.
A po trzecie, byłby to ważny sygnał od regulatora w U S A, że jest gotowy zaakceptować kolejne aktywa cyfrowe, poza Bitcoinem i może Ethereum, jako bazę dla regulowanych produktów.
To by otworzyło drzwi dla innych altów, tak?
Potencjalnie tak.
Dobra, kolejny przykład tej integracji ogłoszona na początku listopada na konferencji Ripple Swell, współpraca Ripple i Mastercard.
Też głośna sprawa.
Uruchamiają projekt pilotażowy. Będą testować wykorzystanie R L U S D, to jest regulowany stablecoin, powiązany z dolarem, działający na blockchainie X R P Ledger. I do czego ma służyć? Do rozliczania zwykłych, tradycyjnych transakcji kartami kredytowymi między Mastercard a WebBankiem. Sherry Haymond z Mastercard powiedziała, że firma integruje regulowane stablecoiny, żeby wspierać wybór konsumentów i bezpieczeństwo.
Mhm.
A prezes Ripple, Monica Long, nazwała to znaczącym krokiem, który pokazuje, jak aktywa cyfrowe mogą usprawnić obecne systemy płatności.
Znaczenie tej współpracy jest, no, ogromne. To jest jeden z pierwszych tak głośnych przypadków, gdzie regulowany amerykański bank, czyli WebBank, używa regulowanego stablecoina, czyli R L U S D, na publicznym blockchainie, czyli X R P Ledger, do rozliczania zwykłych płatności kartami.
Czyli to już nie teoria, tylko praktyka?
Dokładnie. To jest niezwykle ważny dowód koncepcji, tak zwany proof of concept. Pokazuje realne, praktyczne zastosowanie blockchaina do usprawnienia, a może i obniżenia kosztów rozliczeń w tej istniejącej infrastrukturze finansowej. To już się dzieje.
Ale mówiłam też, że nie tylko korporacje, mamy też ruchy na poziomie państw. osiemnastego listopada Kazachstan potwierdził plany, chcą utworzyć Narodowy Fundusz Rezerwowy oparty o aktywa cyfrowe.
Ciekawy kierunek.
Mówimy o funduszu wartym od pół miliarda do miliarda dolarów, ma powstać do początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ale co najciekawsze, to jak on ma inwestować. Fundusz nie będzie kupował i trzymał bezpośrednio krypto, jak bitcoin. Zamiast tego zainwestuje w regulowane produkty. Właśnie E T F-y na krypto i akcje firm z sektora blockchain.
Czyli bardziej pośrednio. A skąd wezmą na to pieniądze?
Z przejętych przez państwo aktywów cyfrowych, ze środków odzyskanych w ramach walki z korupcją, no i z dochodów z krajowego miningu. Zarządzać tym ma Astana International Financial Center, a cel – modernizacja rezerw finansowych i zwiększenie suwerenności ekonomicznej w erze cyfrowej.
Model kazachski jest rzeczywiście nowatorski. To takie bardzo pragmatyczne podejście dla państwa. Chcą mieć ekspozycję na wzrost sektora krypto, ale jednocześnie boją się ryzyka związanego z bezpośrednim posiadaniem i przechowywaniem tych, no, bardzo zmiennych aktywów.
Czyli inwestują w E T F-y i akcje, żeby było bezpieczniej?
Właśnie. Minimalizują ryzyko operacyjne, to związane z przechowywaniem kluczy, I częściowo ryzyko zmienności, a jednocześnie mogą czerpać korzyści z rozwoju branży. To nie eliminuje ryzyka rynkowego, oczywiście. Jeśli cały sektor krypto spadnie, to te E T F-y i akcje też pewnie stracą.
Rozumiem.
Ale eliminuje to ryzyko związane z bezpieczeństwem, regulacjami dotyczącymi bezpośredniego posiadania krypto, ryzykiem operacyjnym handlu, to może stać się interesującym wzorem dla innych krajów i stworzyć nowy, może stabilniejszy popyt na regulowane produkty krypto ze strony państw.
Brzmi sensownie. Jednak ten postęp i adopcja, no nie odbywają się bez problemów. Przejdźmy więc do tej drugiej strony medalu. Wyzwania regulacyjne, kary, problemy, z którymi branża ciągle się boryka. Głośno było o informacji z Irlandii. Tamtejszy bank centralny nałożył na Coinbase Europe naprawdę potężną karę. dwadzieścia jeden i pół miliona euro to jakieś dwadzieścia cztery i sześć miliona dolarów.
Auć. A za co?
Poważne naruszenia wymogów A M L w C F T, czyli przeciwdziałanie praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. Okazało się, że przez błąd w kodzie systemu monitorowania Coinbase przez prawie dwa lata, od kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego do marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, nie monitorowało ponad trzydzieści milionów transakcji.
trzydzieści milionów.
Tak. A łączna wartość tych transakcji astronomiczne sto siedemdziesiąt sześć miliardów euro. To była prawie jedna trzecia ich całego wolumenu w tym okresie.
Niewiarygodne.
Co gorsza, późniejsza analiza wykazała, że w tej masie były transakcje za około trzynaście milionów euro, które mogły być powiązane z praniem pieniędzy czy oszustwami. Coinbase przyznało się do winy, więc karę obniżono o trzydzieści procent w ramach ugody.
Ten przypadek to jest naprawdę brutalne przypomnienie, jak wysokie są stawki, jeśli chodzi o zgodność z regulacjami dla firm krypto. To rodzi ważne pytanie, hmm, no, o konieczność inwestowania w naprawdę zaawansowane, niezawodne systemy monitoringu, procedury A M L C F T.
Że to się po prostu opłaca.
Znaczy, że brak inwestycji w to staje się już nie tylko ryzykiem reputacyjnym. To jest bardzo realne, materialne ryzyko finansowe i operacyjne. Koszty takich zaniedbań mogą być po prostu paraliżujące.
Innym takim czynnikiem, który wprowadzał niepewność, szczególnie w Stanach, było to trwające zamknięcie rządu federalnego, shutdown. osiemnastego listopada to był już trzydziesty ósmy dzień tego paraliżu.
Tak, to też miało wpływ?
Przede wszystkim spowodowało duże opóźnienia w pracach kluczowych agencji. S E C, C F T C, one działały w bardzo ograniczonym składzie. To oznaczało wstrzymanie albo spowolnienie prac nad wnioskami o nowe produkty, w tym te wyczekiwane E T F-y krypto.
Czyli wszystko stało w miejscu.
Dokładnie. Opóźniały się też prace nad ważnymi ustawami dla branży, jak ten Clarity Act. No i oczywiście ten polityczny impas miał szersze skutki ekonomiczne. Szacowano, że kosztuje gospodarkę U S A od dziesięciu do trzydziestu miliardów dolarów tygodniowo.
Ogromne pieniądze.
Co ciekawe, niektórzy analitycy spekulowali, że samo zakończenie tego shutdownu mogłoby uwolnić taką stłumioną płynność na rynkach i potencjalnie wywołać rajd na krypto na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Trochę takie myślenie życzeniowe może.
No, ta sytuacja doskonale pokazuje, jak taki polityczny chaos w kluczowych miejscach jak U S A tworzy niepewność dla całej globalnej branży krypto. I podkreśla też wrażliwość tego młodego sektora na czynniki zewnętrzne. Nie tylko ekonomiczne, jak inflacja czy stopy procentowe, ale też właśnie polityczne. Stabilność, przewidywalność prawa to jest kluczowe dla rozwoju.
Jasne. Na koniec tej części o problemach jeszcze rzut oka na sprawę upadłości F T X. osiemnastego listopada pojawiła się informacja, że zarząd masy upadłościowej wycofał taką kontrowersyjną propozycję. Nazywała się procedura ograniczonych jurysdykcji.
Kojarzę, było o tym głośno. Co oni chcieli zrobić?
Chcieli móc zablokować dostęp do roszczeń wartych łącznie jakieś osiemset milionów dolarów, czyli pięć procent całości użytkownikom z czterdziestu dziewięciu krajów. Argumentowali, że lokalne przepisy w tych krajach są zbyt trudne do spełnienia. Co ciekawe, aż osiemdziesiąt dwa procent tych pieniędzy należało do użytkowników z Chin.
No to nic dziwnego, że był sprzeciw.
Dokładnie. Plan wywołał burzę. Bardzo silny opór wierzycieli, szczególnie z Chin, wpłynęło ponad trzysta oficjalnych sprzeciwów. No i pod tą presją, e, F T X musiało się wycofać.
Wycofanie tego planu to ważny sygnał. Pokazuje rosnącą siłę i, no, zorganizowanie grup wierzycieli w tych naprawdę skomplikowanych postępowaniach upadłościowych w krypta. To ustanawia ważny precedens na przyszłość. Wierzyciele mogą skutecznie walczyć o swoje.
Czyli dobra wiadomość dla poszkodowanych.
Tak, ale jednocześnie cała ta saga F T X po raz kolejny, no, boleśnie przypomina o ryzyku kontrahenta. Tym ryzyku, które ponosimy, korzystając z centralizowanych giełd. I o tej ogromnej złożoności odzyskiwania pieniędzy, jak już coś upadnie.
Dobra, to były te trudniejsze tematy. Przejdźmy teraz do czegoś bardziej optymistycznego. Trendy sektorowe i ciekawe tezy inwestycyjne, które widzieliśmy ósmego listopada. Skupimy się na dwóch. Monety prywatności i długoterminowa wizja dla Bitcoina. Zaczynamy od prawdziwego boomu na tak zwane privacy coins, czyli monety, które mają zapewniać większą poufność transakcji. Ten sektor radził sobie w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego naprawdę rewelacyjnie. Łączna kapitalizacja przekroczyła dwadzieścia pięć miliardów dolarów po wzroście o osiemdziesiąt procent na początku miesiąca.
Imponujące liczby.
Niekwestionowaną gwiazdą był Zcash Z C. Jego cena poszybowała do poziomów z dwa tysiące osiemnastego roku, gdzieś w okolice siedmiuset pięćdziesięciu dolarów, a to oznaczało wzrost o ponad siedemset procent od września dwa tysiące dwudziestego piątego.
Wow. A co za tym stało?
Kilka czynników. Po pierwsze, zbliżający się halving Zcash w połowie listopada to wydarzenie zmniejsza nagrody dla górników, zwiększa rzadkość monety. Po drugie, był widoczny fundamentalny popyt na prywatność. Wartość tych chronionych transakcji rosła o piętnaście procent miesięcznie.
Mhm.
Po trzecie, można to interpretować jako reakcję rynku na tę rosnącą inwigilację, kontrolę regulacyjną. Prywatność staje się cennym zasobem. Co ciekawe, zbiegło się to w czasie z tą karą dla Coinbase za braki w monitoringu.
Ciekawe połączenie.
No. I do tego dochodziło jeszcze rosnące zainteresowanie instytucjonalne tym specyficznym sektorem. Co ważne, to nie był tylko Zcash. Inne monety prywatności, na przykład Dash, też notowały solidne wzrosty. Dash zyskał sześćdziesiąt sześć procent, to potwierdzało siłę całego segmentu.
Ten rajd monet prywatności to jest fascynujący przykład takiej tezy inwestycyjnej opartej na fundamentalnej potrzebie użytkowników. W tym przypadku potrzebie poufności w świecie coraz bardziej cyfrowym i no, transparentnym.
Czyli ludzie chcą prywatności i są gotowi za nią płacić.
Dokładnie. To pokazuje potencjał do generowania ponadprzeciętnych zysków, tego, co inwestorzy nazywają alfą, czyli zwrotów lepszych niż rynek, poprzez identyfikację i inwestowanie w takie niszowe sektory krypto. Sektory, które oferują unikalną wartość i mogą być potencjalnie mniej skorelowane z resztą rynku. Prywatność wyraźnie staje się towarem premium.
Okej, na drugim biegunie mamy Bitcoina i długoterminową perspektywę dla niego przedstawioną przez Cathie Wood z ARK Invest. Na początku listopada dwa tysiące dwudziestego piątego potwierdziła ona swoje słynne, bardzo bycze prognozy. Podtrzymała cel cenowy dla B T C na poziomie miliona dolarów.
Milion dolarów. Odważnie jak zawsze.
Tak, ale jednocześnie zrobiła małą korektę. Obniżyła swoją taką bardziej agresywną prognozę w scenariuszu superbyka na rok dwa tysiące trzydziesty z półtora miliona dolarów do jeden przecinek dwa miliona za bitcoina.
A dlaczego?
Podała konkretny powód – niespodziewanie szybki i dynamiczny wzrost rynku stablecoinów. Ich kapitalizacja przekroczyła już trzysta miliardów dolarów. Wood zauważyła, że stablecoiny zaczynają przejmować część ról, szczególnie tych transakcyjnych, jako środek wymiany, które pierwotnie wielu przypisywało bitcoinowi.
To ciekawe spostrzeżenie.
Mimo tej drobnej korekty, jej kluczowe argumenty za długoterminową wartością bitcoina pozostały takie same. Jak powiedziała, B T C to najbezpieczniejsza i najbardziej zdecentralizowana forma pieniądza cyfrowego.
Nadal uważa, że bitcoin może przejąć co najmniej połowę kapitalizacji złota. Wymieniała też rosnącą adopcję instytucjonalną, większą jasność regulacyjną, no i oczywiście tę wrodzoną rzadkość bitcoina, ten limit dwudziestu jeden milionów monet.
Argumenty Cathie Wood dotyczące statusu bitcoina jako cyfrowego złota, jego decentralizacji i tej absolutnej rzadkości są rzeczywiście mocne. Stanowią rdzeń narracji wielu długoterminowych inwestorów w B T C.
Zgadza się.
Jednocześnie jej spostrzeżenie o rosnącej roli stablecoinów jest niezwykle trafne i pokazuje taką interesującą ewolucję całego rynku aktywów cyfrowych. Obserwujemy, jak różne typy aktywów zaczynają się specjalizować, pełnić określone funkcje. Stablecoiny wyraźnie znajdują swoją niszę jako efektywny środek wymiany i rozliczeń w cyfrowym świecie.
Czyli bitcoin do przechowywania wartości, a stablecoiny do transakcji.
Coś w tym stylu. To faktycznie może wpłynąć na przyszłe zastosowania i ostateczną rolę samego bitcoina w tym ekosystemie. Ale to niekoniecznie musi być gra o sumie zerowej. Mogą współistnieć.
Podsumujmy więc wydarzenia z ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. To był dzień pełen fascynujących kontrastów, prawda? Mieliśmy tę niepewność wokół bitcoina i jednocześnie siłę altcoinów.
Tak.
Widzieliśmy imponujące postępy w adopcji instytucjonalnej i państwowej, ale to było równoważone przez twardą rzeczywistość regulacyjną i kary. No i obserwowaliśmy dynamiczny rozwój nisz, jak monety prywatności. Więc co to wszystko oznacza?
Syntetyzując, dla inwestorów i obserwatorów rynku z wydarzeń tego jednego dnia wyłania się obraz pełen i szans, i ryzyk. Po stronie szans mamy wyraźnie potencjał ekspansji produktów instytucjonalnych na altcoiny, przykładem może być ten możliwy E T F na X R P.
Mhm.
Widzimy też coraz bardziej realne zastosowania blockchaina i jego integrację z tradycyjnymi finansami, jak ta współpraca Ripple i Mastercard. Pojawiają się nowe, interesujące modele adopcji państwowej, jak ten kazachski. No i oczywiście potencjał wzrostu w niszowych sektorach, jak prywatność, które mogą oferować dywersyfikację.
A ryzyka?
Z drugiej strony medalu mamy bardzo realne ryzyka. Rosnące koszty i zagrożenia związane z egzekwowaniem coraz bardziej rygorystycznych regulacji. Ta kara dla Coinbase jest tego najlepszym dowodem. Niepewność polityczna i makroekonomiczna, jak shutdown w U S A, która rzutuje na cały sektor.
Ta zmienność.
Ekstremalna zmienność rynku, doskonale widoczna w tych wahaniach przepływów do E T F-ów na B T C. No i wciąż obecne ryzyko kontrahenta i ogromna złożoność prawna upadłości, co przypomina nam saga F T X.
Dobrze, na koniec, jak zawsze, zostawiamy wszystkich z taką myślą do dalszego zastanowienia. Myślą, która jakoś wyłania się z tego, o czym dzisiaj mówiliśmy, ale nie padła wprost.
Biorąc pod uwagę tę rosnącą rolę stablecoinów, takich jak R L U S D, które są coraz ściślej powiązane z regulowanym systemem finansowym oraz jednocześnie trwający rozwój tych w pełni zdecentralizowanych kryptowalut jak Bitcoin, jak może wyglądać przyszłość ich koegzystencji? Czy to dwa światy, świat otwartej innowacji i świat bardziej kontrolowanych, regulowanych aktywów cyfrowych, będą ze sobą ostro konkurować? Czy raczej znajdą sposób na jakąś synergię, na wzajemne uzupełnianie się, tworząc zupełnie nowy, hybrydowy krajobraz finansowy? To jest chyba fundamentalne pytanie na nadchodzące